Jeszcze powiem tak, jest pan tutaj, tak? Jest ten namiot, są te postulaty i nie wierzy pan, że sobie poradzimy.
Gdybym nie wierzył, to by mnie tu nie było. Ja powiem... Urbański. Ja powiem może taką historię a propos tego uświadamiania Europy, bo jeszcze niedawno, tam około tydzień temu, około tydzień temu na rynku zobaczyłem dwójkę właśnie Hiszpanów, w których jeden miał koszulkę Che Guevary. Podszedłem i powiedziałem, że to jest po prostu morderca, asesino. Na co coś zaczął na mnie wykrzykiwać, ja zostawiłem tą grupę, poszedłem dalej, siedziałem z kolegą. Za chwilę oni przechodzili obok i zostałem wezwany od faszystów. <laughs> Więc rzeczywiście jest dużo do odrobienia, jeśli chodzi o prawdę historyczną na temat właśnie dwóch totalitaryzmów. Jedna krótka uwaga, wydaje mi się, że to co słyszymy tutaj, te prowokacje, ataki osób obok, to jest coś, czym powinna się Straż Miejska albo policja zająć, ale to jak widać nasze zgromadzenie mało się chce zabezpieczać, jest mi naprawdę przykro z tego powodu. I chciałbym przypomnieć tylko to pytanie o IPN. Tak.
Jeśli chodzi o IPN, to ja muszę powiedzieć, że ja do momentu przesłuchań nowych kandydatów na prezesów w końcu byłam przez wiele miesięcy, nie tylko przez 3 lata członkiem, a potem przewodniczącą kolegium IPN-u i nauczyłam się od świętej pamięci prezesa Janusza Kurtyki, takiej jego postawy, którą on deklarował przez cały czas tej prezesury, którą obserwowałam, że zawsze dbał o to, żeby mówić, że Instytut Pamięci Narodowej jest instytucją, której pracownicy muszą być lojalni w stosunku do całego okresu i zawsze bardzo dobrze mówił o prezesie Kieresie i o profesorze. I to chcę powiedzieć, ponieważ wydaje mi się, że ja czasami zresztą mówię, że w tragedii smoleńskiej straciliśmy 3 prezydentów. Kaczorowskiego, Kaczyńskiego i przyszłego Kurtykę. Znaczy ja nie miałam cienia wątpliwości, że była to nieprawdopodobna, nieprzeciętna, niezwykła postać, która miała ogromną przyszłość przed sobą, także ja bym powiedziała z obywatelskiego, a nie tylko IPN-owskiego punktu widzenia. I on miał absolutnie pełną świadomość wagi Instytutu Pamięci Narodowej i tego, że ludzie, którzy są z nim związani, doskonale muszą wiedzieć, jak ważne jest przetrwanie tego, żeby w tym instytucie mogło się dziać to, co jeszcze ciągle jest przed nami, czyli ujawnienie Znaczy ujawnienie, udokumentowanie i opublikowanie wszystkich tych dokumentów, które wiążą się z prawdziwym obrazem przeszłości perelowskiej i nie tylko, ale przede wszystkim perelowskiej, bo ta jest jakby najbardziej zasłonięta. Natomiast wracając do tego okresu po tragedii smoleńskiej, ja bym powiedziała tak, że to nie było tak, że ten rok był dramatycznie zły, dlatego że ja miałam takie poczucie, że ludzie w IPN-ie pracują tak, jakby prezes Kurtyka ciągle, jakby ciągle był ich prezesem, a pełniący obowiązki prezes dr Gryciuk nie robił nic takiego, co by im w tej pracy przeszkadzało. Znaczy, ja bym powiedziała, no, towarzyszył instytutowi, czasem lepiej, czasem gorzej, ale świętej pamięci Janusz Kurtyka, tak powiem, mówi mi, że mam że było tak, powiedziałabym, bez zagrożeń. Natomiast problem, była próba, jak Państwo może wiecie, przeprowadzenia konkursu. Ja wtedy byłam osobą, która próbowała w mediach przekonać opinię publiczną, że dobrze by było, żeby ten konkurs jednak na ten okres przejściowy powołał prezesa, który przeszedłby pełną procedurę, tak, a nie był wskazany przez marszałka czy powiedzmy przez prezydenta Komorowskiego, bo to jest inny typ relacji, inny typ zależności, to nie było wymierzone przeciwko prezesowi czy wiceprezesowi wcześniej Gryciukowi, tylko dla dobra instytutu, mówiąc, że to na pewno będzie długo trwało. No miałam rację, tak, bo minął rok, ponad rok i prezesa jeszcze nowego nie ma, czyli tak, ale media oczywiście uważały, że to pisowskie kolegium i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie dyrdymałki, więc ten konkurs się nie udał i to na pewno uważam, że było złe. Natomiast przyznam się szczerze, że absolutnie w tej chwili wszystko, jeśli chodzi o, nie wszystko, ale jeśli chodzi o przyszłość instytutu, to bardzo wiele zależy od tego, kto zostanie prezesem. Wśród tych czterech kandydatów, moim zdaniem co najmniej dwie są obiecujące z punktu widzenia, te, które ujawniły media, tak? Są, nie będę wymieniała nazwisk, ponieważ przyzwoitość nakazuje, żebym się w tej kwestii nie wypowiadała. To jest, no pełniłam tą funkcję i czuję się odpowiedzialna, że tak powiem, za to, żeby debata wokół IPN-u była poważna, a nie żeby była emocjonalna. Co najmniej dwie kandydatury to są osoby, które znają instytut, którym się dobrze pracowało z prezesem Kurtyką i które dają szansę, żeby ten instytut dobrze funkcjonował. I ja bym powiedziała, temu należy kibicować. Skład rady, która została wyłoniona przez środowiska naukowe i przez Znaczy ja byłam przeciwna nowelizacji ustawy. Ja byłam głęboko przekonana, że wcale nie jest dobrym rozwiązaniem tworzenie w IPN-ie takiej rady, która składa się z historyków o wysokiej pozycji w środowisku historyków, ale byłam niewiarygodna, bo jestem socjologiem wsi i w dodatku nie mam habilitacji, więc nikt moich opinii poważnie nie traktował. Ja miałam tego świadomość i się nie obrażałam, ale podtrzymuję moją opinię, ponieważ historycy są grupą zawodową, która, no tak jak wszystkie środowiska naukowe w Polsce, ma te swoje układy, związki, relacje, promocje, recenzje, prawda, magister, doktor, stanowiska i to sprawia, że dobrze, pan Andrzej Gwiazda nie miał tytułu naukowego w dziedzinie nauk humanistycznych, ale był opozycjonistą z takim dorobkiem i z takim doświadczeniem, że miał absolutnie pełne prawo być w kolegium i w radzie i nowelizacja, która pozbawiała go tego prawa, bo moim zdaniem była absurdalna. Podobnie jak można mówić politycznie czy nie, ale Andrzej Urbański tak, był prezesem telewizji, nie był historykiem, nie był socjologiem, ale miał duże doświadczenie jako menedżer, tak? I też miał przeszłość opozycyjną. Dlaczego zakładamy, że do takiego ciała muszą być, znaczy to takie było moje głębokie przekonanie. I wiem, że to sprawia, że oczywiście jest, no są tego konsekwencje, że rada, która została wybrana, ma ten grzech, ja bym to nazwała, ale ona jest radą, która w składzie, jeśli się uważnie temu przyjrzeć, nie zamyka szansy wyboru dobrego prezesa, tak bym powiedziała. Także nie, ja, poza tym, wie pan, to jest, ja cały czas mówię, ja szanuję ludzi i ja wiem, że w IPN-ie nadal pracują, bo przecież nie było żadnych wielkich redukcji, tak, ani żadnych zmian. Ci sami ludzie, którzy pracowali pod prezesem Kurtyką. Ja pana zapewniam, że oni wiedzą, co trzeba robić. Przynajmniej niektórzy.
Ja ostatnie pytanie, jeśli na pewno okres PRL-u jest innym okresem niż mamy go dzisiaj, zresztą sam okres PRL-u ma różne etapy, aczkolwiek są pewne rzeczy, które jakoś funkcjonują podobnie, to znaczy ta siła jednej partii, to jest oczywiście moja opinia, ta siła jednej partii, to, co dzisiaj, ten absurd PRL-u dzisiaj się trochę powtarza. Mamy walkę o słowo matą, czy też aresztowanie internauty, nie wiem, mandaty za antyrządowe hasła i tak dalej. Mamy rzeczywiście taką dość mocną dyskryminację jednej części sceny politycznej, też elektoratu, czy też grupy podobnie myślących. Chciałbym panią spytać, jakie widzi pani podobieństwa, jeśli chodzi o okres PRL-u, bo przecież ludzie jako naród też pozostaliśmy ci sami, więc pewne rzeczy naturalnie mogą przechodzić.
Myślę, że na poziomie społeczeństwa, czyli demosu, czy powiedzmy sobie ludzi, którzy właśnie może bardziej demosu niż społeczeństwa, bo to chodzi mi o tą część społeczeństwa, która chodzi na wybory, czyta, zastanawia się i czuje się odpowiedzialna za coś więcej niż prywatna kariera. Wydaje mi się, że to, co jest najbardziej niepokojące, to jest poczucie bezsilności i bezradności, bo to była najważniejsza jakby cecha PRL-u. Trzeba było dużo w sobie przełamać, żeby uwierzyć, że można rzeczywiście coś zmienić, prawda? To naprawdę wymagało jakiejś bardzo silnej motywacji i wydaje mi się, że to, co pan nazywał świętym spokojem, to ja nazywam lękiem i poczuciem bezradności, że to jest ważniejsze, że ludzie po prostu nie sądzą, żeby dało się zmienić, bo ja nie przypadkiem mówiłam o Olewniku i o tej zbrodni, bo ona jest dla mnie symbolem, że, bo to przecież nie dotyczy, nawet jeśli polityczne były tam uwikłania tego politycznego kapitalizmu, tak? Jacyś lokalni politycy, prokuratura, policja i biznes. No ale na miły Bóg nie sięgało to rządu, a w każdym razie nie bezpośrednio, nikt tego nie mówi. I my nie potrafimy sobie poradzić z taką sprawą jako państwo, jako obywatele kraju, który ma policjantów, ma prokuraturę przez tyle lat. Niedawno czytałam, że jeśli ktoś w tym śledztwie próbował ustalić prawdę, to nie awansował. Awansowali ci, którzy to śledztwo blokowali. No nie wiem, ja też od dziennikarzy oczekuję takiego artykułu, w którym ja to zobaczę rzeczywiście. No ale pewnie nikt tego nie napisze, bo socjotechnika jest taka, że jak napisze, to straci pracę, tak? Albo w każdym razie będzie tam. Więc to poczucie bezradności, które nie tyle dotyczy wyborów politycznych, ile codzienności, w której my sądzimy, no trudno, tak musi być, tak? Bo jesteśmy skorumpowani, bo jesteśmy nieodważni, tak? Bo marzymy o raju. Normalność jest nazywana utopią, tak? Praworządne państwo jest nazywane marzeniami, tak? A nie normalnością, którą trzeba zbudować. Której budowanie pewnie będzie bolesne dla wielu ludzi, którzy jakoś się usadowili w tych. Proszę pamiętać, że każda osoba, która ma na sobie, na swoim sumieniu, no wrócę do tych olewników, bo o tym się najłatwiej rozmawia. Każda osoba, która z tą sprawą ma na sumieniu w postępowaniu w swojej pracy grzech zaniedbania albo korupcji, albo nieuczciwości, to ona już przez te lata obudowała się swoimi kolegami i przyjaciółmi, którzy obudowali się w pracy swoimi przyjaciółmi, tak? Wyrzucić ich z pracy 5 lat temu, to było wyrzucić 5 osób, a teraz trzeba będzie wyrzucić 100 osób, bo to nie jest tak, że oni nie zabezpieczyli się w czasie tych lat, zwalniając jednych i przyjmując i awansując innych. Czyli to jest tak jak ze sprzątaniem, prawda? Jeśli tego nie robimy natychmiast, to potem mamy dramatyczny remont do zrobienia. Więc ja bym powiedziała, że to jest podobieństwo do PRL-u. Bezsilność i poczucie, że właściwie nie bardzo wiemy, co i jak należałoby zmienić.